Witajcie, w tym filmiku chciałabym Wam pokrótce opowiedzieć o rozświetlaczach, które mają stałą pozycję w mojej kosmetyczce. Wielkimi krokami zbliża się do nas wiosna, a jak wiadomo, na wiosnę każda z nas pragnie wyglądać promiennie, pięknie, zdrowo. Aby uzyskać właśnie taki promienny wygląd, przede wszystkim wygląd naszej cery, używamy m.in. rozświetlaczy. Stąd też ten filmik. Nie będzie to recenzja rozświetlaczy, natomiast będzie to pokazanie, jakie ja mam rozświetlacze. Mam nadzieję, że może któraś z Was wyciągnie coś, jakąś informację dla siebie. Pierwszy produkt, który chciałabym Wam pokazać, jest to mineralny rozświetlacz marki La Rosa, La Rosa. Myślę, że niektóre z Was już się z tą marką spotkały. Mineralny rozświetlacz 61 Light, tak się nazywa. Do każdego takiego słoiczka dołączony jest taki puszek. Ja akurat z niego nie korzystam, ponieważ ten mineralny rozświetlacz po prostu aplikuję przy pomocy pędzla. Ten rozświetlacz to jest po prostu nic innego jak taki biały, biały proszek, czyli rozświetlacz w konsystencji sypkiej. I ten produkt idealnie sprawdza się jako delikatny rozświetlacz, gdy chcemy uzyskać najbardziej naturalny efekt rozświetlonej, promiennej cery. Czyli aplikuję go wszędzie tam, gdzie aplikuje się rozświetlacz, u szczytu policzków, wzdłuż nosa, okolicach brwi, a także gdy chcę optycznie wydłużyć łuk Kupidyna. Dodatkowo ten produkt jest o tyle uniwersalny, że może być również wykorzystany jako cień, czyli jako rozświetlacz w wewnętrznym kąciku oka, czy też pod brwią. Kolejny produkt, kolejny rozświetlacz, z którego bardzo często korzystam. Przede wszystkim w porze letniej, gdy skóra jest muśnięta lekko słońcem, bądź gdy wybieram się gdzieś wieczorem do jakiegoś klubu czy też pubu i chcę pięknie wyeksponować dekolt, używam właśnie takiego rozświetlacza. Jest to puder rozświetlający polskiej marki Bell, seria Planet Illuminator. I mój puder rozświetlający jest w numerze 01. I spośród całej serii tych rozświetlaczy z Bell jest to kolor najbardziej naturalny, może najbardziej wpada w biel. Nie ma zbędnych jakichś złotych drobinek. Naprawdę bardzo ciekawy produkt. Mam już go chyba od wielu lat, w każdym razie korzystam z tego produktu. Stosunkowo produkt w mojej kosmetyczce nowy. Jest to rozświetlacz w kremie z takiej palety kremowych kamuflaży marki marki Virtual. I tak jak już wspomniałam, jest to rozświetlacz kremowy, czyli jego idealnie, bardzo na szybko rozprowadzimy po prostu palcem. Efekt takim rozświetlaczem w kremie jest zdecydowanie najbardziej widoczny. Ten rozświetlacz, on daje taką lekko perłową, opalizującą poświatę. Wydaje mi się, że ma troszkę pigmentów chłodnych, czyli delikatny niebieski, fioletowy, ale oczywiście to nie jest zauważalne gołym okiem. Kolejny rozświetlacz, w zasadzie jeden pasek z takiej palety marki Essence. Paleta Sun Club to jest również paleta rozświetlaczy, bronzerów do szyi, do twarzy, czyli ogólnie do całego ciała. Nie mogę otworzyć, co jest. Chodzi mi tutaj o ten ostatni produkt, czyli najjaśniejszy paseczek. I ten kolor lekko wpada w złoto, czyli również latem idealnie podkreśli naszą opaleniznę, ale także gdy po prostu macie ochotę musnąć waszą skórę słońcem w porze wiosennej, właśnie ten produkt idealnie do tego się nada. Chciałabym Wam również wspomnieć o innej metodzie rozświetlania twarzy, ponieważ zdarza często się tak, że jedynie od święta macie ochotę na rozświetlenie i dodanie rozświetlacza. Dlatego pewną alternatywą jest po prostu użycie jako rozświetlacza jasnego cienia. Ja bardzo często tak robię i używam cienia z Yoko. Cień nazywa się cień z serii Mono, numer J101. Mieszam te dwa cienie, ponieważ jeden jest z drobinkami, drugi jest bez drobinek, bardziej satynowy. Mieszam te dwa cienie i normalnie aplikuję je wszędzie w miejscach, gdzie nakłada się rozświetlacz. I to by było na tyle. To są moje wszystkie rozświetlacze, te, z których też najczęściej korzystam. Jeśli miałybyście jakieś pytania odnośnie rozświetlaczy, oczywiście czekam na Wasze wiadomości. Tymczasem dziękuję za uwagę, pozdrawiam.